Mamy tutaj przedstawicieli wagi ciężkiej, to muszę was zapytać o walkę Popka z Erko Junem. <laughs>
Czyli idziemy, celujemy wysoko.
Idziemy na grubo. Idziemy na grubo. Od razu z grubej rury, no.
Ekstremalnie. No.
No, ja to się nie znam.
<laughs>
Nie, możliwe.
To ja może ugryzę z innej strony.
No.
Walka na pewno przysporzy nam nowych fanów. Dzięki czemu no, my też jakoś na tym zyskujemy jako zawodnicy. Może ja bardziej, Daniel trochę mniej, jestem w Federacji KSW, także no, gdzieś tam jakichś takich pobocznych profitów będzie więcej. A co do samego sportowego aspektu, no to zobaczymy.
A zauważyliście, że to już jest taki nieodzowny element tak naprawdę gal? Że to...
No ale jeżeli ma to przyciągnąć nowych kibiców, to czemu ma tego nie być? Przecież oni nikomu
A ja nie mówię, że to jest źle,
No
krzywdy tym nie robią, nie?
ja tylko...
jednak ludzie chcą to oglądać, ludzie przychodzą też na to, jednak te oglądalności się zwiększają, no gdzie pojawiają się tacy zawodnicy. Jeżeli mamy na tym skorzystać, no to to jest biznes, tak? No jesteśmy profesjonalistami, my z tego żyjemy, jeżeli możemy zarobić więcej, no to czemu nie?
Czyli zgodnie jednym chórem. To jest teraz jeszcze...
Jednym chórem więcej kasy.
Niedługo nasz menadżer też będzie startował.
Tak. <laughs> Chcemy swoją działkę z tego, to...
No i bardzo dobrze. I ja jeżeli się kasa zgadza, tak?
Nie, no to ja wychodzę z założenia, że to już jest generalnie, tak jak mówisz, przyzwyczajeni już powinniśmy być wszyscy do tego. Sam wymiar nie traktuję tego w aspekcie sportowym, tylko w aspekcie rozrywkowym. Ja no, weźmy chociaż na przykład Popka, to jest człowiek, który przyciągnął całą masę nowych fanów, przede wszystkim młodych fanów i jakaś, wychodzę z założenia, że jakaś część tych fanów będzie śledzić na przykład tę dyscyplinę przez 10 lat i to jest też platforma, żeby się pokazać dla zawodników, dotrzeć do nowych ludzi, no bo generalnie gdzieś to otwiera, że tak powiem, nową klientelę dla całej dyscypliny.
A męczą was takie pytania o freak fighty? Znaczy denerwują?
Tak, no są to jakieś takie trochę krępujące, trochę takie mało, mało trochę, nie wiem, eleganckie, nie wiem jak to nazwać, ale
Czyli wykazałem się małą elegancją, przepraszam generalnie.
<laughs> może źle to ująłem, natomiast
Ale Daniel mnie zna,
Znaczy, no to jest
Porozmawiamy potem.
Daniel mnie zna.
trochę inny sport tak naprawdę, no.
tak, no wszyscy to traktują w kategorii, że to jesteś tacy sami zawodnicy jak my.
Musimy to jednak... Tak.
Umówmy się, no oni są tylko w tej samej kategorii wagowej, natomiast powiedzmy sobie, oni nigdy z nami się nie zmierzą, nigdy z nami nie zawalczą, także no dlaczego mamy się czuć urażeni, no?
No i żadnego z tych zawodników nie można zestawiać na przykład chociażby z Mariuszem Pudzianowskim, który no po prostu już się jest w tej dyscyplinie ileś tam lat i trochę się pobił, powygrywał, poprzegrywał, ale on już przez zasiedzenie, że tak powiem, freak fighterem nie jest nazywany. No a tutaj jednak mówimy o ludziach, którzy są znani z innych dziedzin i stawiają kompletnie pierwsze kroki i widać po tych walkach, że tam są tak naprawdę to jest bardziej grupa początkująca niż zaawansowana, o jak mogę powiedzieć.
W ACB nie ma freak fightów. I radzą sobie dobrze.
No nie ma.
No tam jest less show, more fighting jako dziedzina. Oczywiście, no ale no nie ma co ukrywać, no liczby oglądalności KSW to są jednak inne niż ACB, więc w wymiarze pay-per-view, ale tak, no ACB stawia na wymiar czysto sportowy i No mamy za sobą galę, na której był knockout, który będzie pewnie nominowany do knockoutu roku na świecie. Walka, która była jedną z lepszych, jaką widziałem i świetna gala. I myślę, że ACB jak się skoncentruje na kierunku, na rynku rosyjskim, zamiast latać po świecie, to będzie dla wszystkich dużo lepiej.